Cześć, witaj. Odpowiem, jak uzyskać dostęp do ukrytych aplikacji na Twoim Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć. Dobrze, więc pierwsza metoda, jeśli nie wiesz, jakiej aplikacji szukasz lub po prostu chcesz zobaczyć, jakie aplikacje są ukryte. Najpierw otwórz ustawienia i tutaj przewiń trochę w dół, aż znajdziesz ekran główny. I tutaj musisz zejść w dół, aż zobaczysz ukryj aplikacje i ekrany aplikacji domowych. I tutaj, jeśli masz jakieś ukryte aplikacje, będą one zaznaczone właśnie w ten sposób. A jeśli chcesz je usunąć z sekcji ukrytych aplikacji, po prostu naciśnij małą ikonę minusa na ikonie aplikacji. Tutaj, właśnie w górnym menu, tak jak robiłeś to wcześniej. A jeśli wiesz, jakiej aplikacji szukasz, możesz po prostu przejść do sklepu Play. I na przykład, jeśli wiesz, że twój Facebook jest ukryty, możesz po prostu wpisać Facebook i zostanie on pokazany jako mm, zainstalowany. Otrzymasz opcję odinstalowania i otwarcia Monit, więc to wszystko na ten film. Jeśli uznasz go za pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj.